Ale pan jest z ekipy, prawda?
Tak.
Pan, tutaj rozmawiamy przez internet, tak jak pan często rozmawia.
O, Esta. No, Lesiu Legan.
Pan z Bystrzaka, tak? Od Bystrzaka.
Tak, Bystrzaka.
I co, Bystrzak jest u nas, się pojawi dzisiaj na planie? Przyjdzie do nas, my będziemy mogli przyjść do niego?
No nie wiem, czy trzeba tam na dole.
Gdzie on teraz jest? Ale jest tutaj na wsi, czy nie? Nie ma go?
Jest na wsi na dole.
Jest!
Jest.
O, pójdziemy
Skąd tam się trafiłem?
No, trzeba
porozmawiać.
Co?
kręcić, kurwa, do fenia, który miał ręce i nogi.
Skąd tam się trafiłem?
Jak co?
W tej czapce, kurwa.
No, jak się podobasz się sobie samemu? Się ten, tego.
Kurwa, ja nie pamiętam, jak to nagrywaliśmy.
Nie pamiętasz, jak to nagrywaliśmy?
Tylko ko sklepu?
Nie pamiętasz tego?
Ręce i
2 lata temu?
No.
nogi zazwyczaj jest. U nas to są i ręce, i nogi, wszystko jest.
No, no. Spoko.
U państwa to się tak dzieje strasznie dziwnie.
Czemu?
Dużo alkoholu się leje.
Nie.
No jak? No w streamie nie jest tak?
No, kolega gra.
Jak nie? Jak widzę tutaj jeden kolega piwko nawet niesie ze sobą.
No.
Pan też trochę wypił, nie? Dzisiaj.
No, wypiłem.
Tak po oczach widzę.
No.
Kilka piwek?
No, mi nie dużo.
Nie przeszkadzamy tu prowadzącemu, musi prowadzący się skupić na pracy.
Nie, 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 jest okej.
Dobra, przepraszam.
To jest, można powiedzieć, że kolega po fachu.
Ja no nie mam nic, przepraszam do pana.
No, widzisz?
Nie,
Widzisz, kurde, jaki respekt do ciebie czuję. Powiedział, że można powiedzieć, że kolega po fachu jesteś praktycznie.
Nie.
Widzisz.
kolega po fachu, rozumiem w pewnym sensie. Pan też nadaje przekaz do ludzi, tylko ja staram się być trzeźwy i wygadany, a u was to chyba...
Nie. Matko, no jestem też wypity.
No, tutaj no trochę dziwnie powiedział, bo mówi, że on się stara być trzeźwy i wygadany. No my też się staramy być wygadani.
A to my robili
No tylko że to musi dobrze najebani, nie? No to tylko tym to się różni, no.
No mówię panu, przepraszam bardzo pana.
Ale nie, niech pan nie przeprasza, tylko dlaczego najczęściej te takie nadawanie przez internet, te patostreamy to jest alkohol, bluzgi, przemoc.
No. A bo to tam pije się i tam i kurwa robimy.
No ale to można robić w zaciszu, czemu to się pokazuje?
Ale kasę robimy, no.
Kasę. I tylko kasa się liczy?
No kasę. No kasę.
No.
Kurwa.
No.
Ja pierdolę.
Pozdrawiam Sylwka.
Ja pierdolę.
Jebać jebana kurwa jebana psz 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 psz
Ja chyba to pamiętam, kurwa, jak się nie mylę.
Pamiętasz?
No.
3 złote. Oj Boże Boże. Kiedy bizonka sobie włożę.
Tylko tam koparu my to nagrywali, kurwa.
Oj Boże Boże.
No.
Kiedy bizonka sobie włożę.
Przyjechała telewizja, no już pamiętam.
Oj Boże Boże. Kiedy bizonka sobie włożę.
2,5 roku temu chyba, mogę się pomylić.
Bizonka na kondonka. Oj Boże Boże. Kiedy bizonka sobie włożę. Oj Boże Boże. Kiedy bizonka sobie włożę.
Ja pierdolę.
Bizonka na kondonka.
No.
Masakra.
A, no niech to dokończy, kurwa, to.
No mniej więcej, mam nadzieję, że nie tylko tak nasze rozmowy będą <laughs> wyglądały.
Może szefie, nie, szefie, nie. Cicho, cicho.
Niech Bystrzak przyjdzie na plan. My tu specjalnie wszystko dla niego już szykujemy.
Szefie, cicho. <laughs>
Kilka pytań z tych gatunku tych trudniejszych.
Cicho, cicho, kurwa.
Zapraszamy także Państwa od 20 z minutami na antenie TTV. Zapraszam serdecznie. W Toruniu Magicala będzie Ryszard Cebula. Jestem w Strzegomianach u Bystrzaka. Wiele, wiele, wiele atrakcji szykujemy na dzisiaj dla Państwa.
No. <laughs>
Do zobaczenia już wkrótce i do usłyszenia oczywiście też.
Dzięki. Kurwa, to nagrałeś, ja pierdolę.
No, nagrałem tam, kurde, na tym, na słupie energetycznym stałem, wszystko nagrywałem.
No.
Na sznurze sobie spuściłem kamerę w dół, tak żeby nikt się nie szczaił. Co ty nie widziałeś?
Kurwa, nie widziałem tego. Przecież nie byłem wypity, kurwa. A co ja tu tam robię, kurwa?
Gdzie? Tu?
No tu, no.
Tutaj to nie możemy zobaczyć, bo nie mamy 18 lat.
Chłopie, ty do mnie pionek.
No to pamiętasz, jak się z siwym biłeś?
Siwym, no.
Zastrzelić.
Pionek jesteś do mnie, chłopie. Chłopie, trzy strzały i leżysz.
Gdzie śmieć?
Trzy strzały i leżysz, chłopie.
Gdzie śmieć?
Trzy strzały i leżysz.
Jak gdzie?
Leżysz jak pionek.
Jest czarna.
O. Jak pionek u mnie.
Nic tam nie widzę.
Ale ja nie chcę cię uderzyć, bo jesteś do mnie. Nie. Dobra, kończ temat. Po chuj to piwo, czy to piwo miało być do mnie, wziąłeś, po chuj Bystrzakowi piwo wypiłeś. Ty jesteś taki pazerny na piwa? Kurwa, całe szynki wypiłeś tutaj? Co, że cię chłopak postawił, Bystrzak cię postawił, tu nasz szef cały. Co ty kurwa, co ty niego cierpisz? A co ty jesteś taki pazerny na piwa?
Tak, jestem
Pazerny to chuj, zejszy się, nasraj to i potem mi w chuja łeb przez.
tak, ja chłopaki.
Ty jesteś kurwa pionek. Pionek, chłopie, parę strzałów i jesteś u mnie zamykany. Biłem się z nim? Leżysz jak bimbo, kurwa.
No.
Chłopie, jesteś starszy, ale jesteś, chłopie, u mnie, kurwa, figu, fagu. Weź tę łapę. Weź tę łapę. Weź tę łapę, kurwa.
<laughs> Jak go uderzył, kurwa.
Weź tę łapę. Ja cię, kurwa, zeszczyknę teraz.
Ja pierdolę.
Weź tę łapę ode mnie. Co ty myślisz, kurwa?
No, piło wyciąga chyba.
Pionek jesteś do mnie?
A pamiętaj, siwy, że to twój wujek.
Weź te swety.
Starszy dużo od ciebie.
Weź te swety stąd.
Bo ci jebnę teraz. Bo ci jebnę. Bo ci jebnę, bo ci jebnę teraz.
<laughs> Ale żeś mu zajebał w ryja. Ja pierdolę.
Ty kurwa mać, bo ci zajebę zaraz. Chcesz? Bo ci jebnę parę razy. Weź, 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 weź.
Dobra, spokój siwy, no.
Bo ci jebnę parę razy i byś leżał.
No pamiętaj, że to twój wujek.
Jedno dwa razy.
Starszy od ciebie.
Masz? Chcesz odejść, mam ci jebnąć 3 razy i leżysz. Ale nie chcę.
I pięć razy.
Nie chcę. O ty chuju. Tu na wersalce.
Jak co?
To było na wersalce.
No, wersalce.
Esta ty stary pedale, otwórz mordy, nasram ci do niej i zjesz moje pyszne gówno, a mam 3 złote.
Jeszcze schody były.
Pierdolony cwelu, co z chlopem seksu uprawia, cala wioska gada o tobie i bizonie, jak mu konia walile spod kołdrą, a potem brałeś do buzi, wstyd i hańba zeby spadoch za te słow.
To jest to stare czasy, jak jeszcze schody były.
No to widzę potem, tu była taka ta zielona po lewej. Tu, na tej ścianie, po lewej stronie, jak stoi ta makieta ta zielona.
Jeszcze green screen był, ale nie wiem, co się z nim stało.
Kto?
No green screen. To na ścianie zielone. A nie wiem, gdzie to jest.
Pasuje ci. Puść mnie, puść mnie, puść, puść mnie.
Lesiu, słuchaj mnie uważnie, Leszek, słuchaj, 3 złote, za te słowa co powiedziałeś, to taki chuj dostaniesz, a nie wódkę i pieniądze, mówię ci Lesiu, odejbaj się ode mnie, naprawdę mnie wkurwiłeś, bym ci prosto w ślipia napluł.
Pluj. Puść mnie,
Co ty tak się, Leszek, przejąłeś tym? Nie przejmuj się tym filmikiem tak, kurde. Potem się wkręcił, się przejął, ja pierdolę, jakby... <laughs> To nie wiem, co to było.
Sofia Martinez, Esta, pedał, Bizona, jebał, Esta, pedał, Bizona, jebał, Esta, pedał, Bizona, jebał, Esta, pedał, Bizona, jebał, Esta, pedał, Bizon 3 złote, Esta.
No.
Jak mogłeś strzelać do Polaków podczas II wojny światowej?
No.
Musieli tobie wymieniać pieluchy jak magazynki w karabinie, Bananowa robiła dobrze za dziewkę za 3 złote.
Kurwa, mnie chłopie na świecie nie było, skurwysynu ty.
Znowu się zeszczałeś, dopiero co na streama przyszedłeś, świętej pamięci pedale.
No, już.
Zadziera kiece, ja lecę, uuu. Wypierdalaj ty kurwa. Nie. Puść mnie.
No dobra, siwy, zostaw swojego wujka.
Bo ty obok tam jesteś. Puść mnie. Puść mnie, nie wkurwaj mnie.
No, wujek rozjebał nosa siwemu.
Puść mnie.
Nie wkurwaj. Bo ja jestem bitka. Czajka. Boli?
Kurwa, tu szajbus był.
Bystrzak puść szota z kanału Puszczańska Kunica 3 złote. Szot się nazywa Esta powala na ziemię tajfuna zdejmując obuwie.
To po tym szocie puszczę ten. Co napisałeś? Ja nie wiem, do którego momentu to przyjąć, bo ja tego nie widziałem nawet, kurde, nie? To ja nie wiem, o co tutaj biega w ogóle w tym szocie. Aha, tutaj chyba. Ja pierdolę, gdzie to było? No tutaj. O.
Jebem. O ty kurwa, synu.
No.
Pierdolę.
Widać, że musiałeś się trenować wcześniej chyba, nie?
Ja wiem, że jest Kurwa syn.
<laughs> Ja pierdolę.
To było tutaj chyba, jak się nie mylę.
<laughs> No tutaj, no, kiedyś tam. No i dobra, no przewijamy to dalej. Czekaj, ja ci to inaczej zrobię. Ja pierdolę. No się
Sofia Martinez. Już esta, chlejesz wódkę za pieniądze Bystrzaka, ty stary chuju, jak możesz być takim chytrym i na alkohole złodziejem.
Ja pierdolę.
Gdzie kaszanka 3 złote, esta. Esta. Co cierpisz do kiboli, masz na sumieniu śmierć kilkunastu osób, za te słowa co mówiłeś, wyjmij kaszankę z kiszki stolcowej i pokaż kibolom, że nie zajszczałeś się.
No.
Znowu się najebiesz i będziesz robił szpagaty z plamą na spodniach świętej pamięci pedale.
Kurwa, zlałem się, chuj, ja pierdolę, ale już obesrałem się cały.
Ja pierdolę.
Już nikt ci nie zabrania.
Ja nie oglądałem tego shota nigdy. To ja nawet nie wiedziałem, co tutaj było, nie? A ja takiej akcji nawet nie pamiętam, naprawdę. Ja nawet sobie w ogóle nie przypominam takiej akcji, żeby była kiedykolwiek.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja nigdy tego shota nie widziałem. To ja nie wiem, co tu się odjebało.
Gdzie?
Kurwa.
Zaraz przyjdę, idę ten siądnąć.
Ja pierdolę. Ale to pijaczyna, pijaczyna jebana.
Jak co?
Pijaczyna jebana.
Jest pan Strzegomianie, panie Leszku, legalnie proszę
To dawno przecież było temu. Nie wiem kiedy to kurde. Ale pewnie z 2 lata temu.
się nadawać pod palcem.
No ale kurwa, to dobre te poglądy i przypomnij sobie, kurwa.
Jest pan ścigany listem gończym za kradzież lodówek, innych.
Ja tego nie pamiętam, kurwa. Człowieka najebany się pamięta, chuja, nie pamięta nic.
No i dobra, i tu spać poszedłeś, później wstałeś, wytrzeźwiałeś i poszedłeś do domu i tyle. No, no i ten, i co?
A to ja tu spałem tu w Szumianach jeszcze.
No raczej da, no. Widzisz, to wszystko przez te Strzegomiany. Rozpijali cię tutaj alkoholem i to każdy i widzisz. Teraz w Sobótce mieszkasz porządny obywatel.
Hmm?
Kurde. Co tam chcieliście, żeby jeszcze odpalić? Bo już nie wiem.
Tajfuna coś gadałeś.
No coś tam z tajfunem było, że... Kurde. Upadki esty. Esta powala tajfuna.
Gdzie to jakaś wanna była?
Kurwa.
To było przy tym, na dworze. Przy tym kapingu?
Ja tu nie chcę też tego Leszka poschizować, żeby te...
Esta fiesta. Americana. Cała podłoga dzisiaj oszczana. Esta fiesta.
No.
Americana. Kaszanka z lodówki sylwka zajebana. Esta fiesta.
Ja wypierdalę, nic się nie zlałem.
Americana. Łopata zajebana i oddana 2 złote. Elka owcowa. Me me me. Elka barmanowa. B B B. Elka owcowa. Me me me. Elka barmanowa. B B B. Elka owcowa. Me me me. Elka barmanowa. B B B.
A to mi do basenu wrzucili, kurwa.
Elka owcowa. Me me me.
Ja coś przypominam, kurwa.
Gdzie?
Do basenu mi gdzieś pierdolnęli, tutaj. Chyba nie? Jak nie?
No nie wiem, coś tam chyba było. Chyba. Ja nawet tych akcji nie pamiętam, kurde. Czegoś takiego w ogóle.
Nie, no nie będziemy ludzi jeszcze.
Do basenu mi jebnęli, no, czy co?
Basenu. Powiedział.
To to było?
No to.
Ty wpierdalasz do basenu? O kurwa, jeszcze będzie pływał.
No to.
O kurwa, jeszcze.
Ja pierdolę.
Ładowali do basenu. Powiedział. Ja pierdolę.
To.
<laughs> No trochę to było głupie. No ale to nie mój pomysł był, żeby go tam rzucić. No dobra. Chuj z tym.
No to super było, ja pierdolę.
A kurwa, mówisz, zdejmij tą kamerę z YouTube. <laughs> Ja zapomniałem w ogóle. Zdejmij tą kamerę z YouTube, to muszę swój dziób zdjąć z YouTube'a, nie? Żeby to ten.
Kurwa, dobrze, dobrze to...
Ale nie mam takiego parcia na szkło,
Bystrzak puść shota z kanału Puszczańska Kunica 3 złote.
że musi mnie być widać, ale możemy to...
Shot się nazywa Esta powala tajfuna zdejmując obuwie.
Aha, no właśnie o to mi chodziło. Bo to chciałeś wcześniej, żeby właśnie puścić. A co to było?
Przestań głupoty gadać.
No. Kurwa! Nieraz ci to mówiłem. Kurwa, a sraj sobie, kurwa, mam to w dupie, kurwa mać. No zesrałeś się, kurwa, normalnie.
Matko, chodź, idziemy tam do tego.
No to chodź, kurwa, sprawdzimy.
Ja ci pokażę.
I tak, chodź.
No to zapal sobie.
Nie ma sprawy. Ja cię sunę.
No. A co wypili te wino z wódką?
Kurwa, idziemy. Pierdol się. Nie zesrałem się. Co, pierdol ci tak śmierdzi?
A pierdolę.
Niepoważnie.
Nie zesrałem się. Przysięgam Panu Bogu.
Chodź.
Chodź.
Chodź, chodź. Kurwa mać. Czekaj.
Ten o kulach, kurde.
Będzie mnie wkurwia. No co najgorsze?
Nie, naprawdę.
No.
Zagraj już, coraz tu gorzej. Ty, co oni tam robią? No zagra.
Bystrzak. Co, pokazałem, że się nie zesrałem?
Nie, nie zasrał się, kurwa. Nie zasrał się. A teraz rozumiem.
Ja pierdolę ty.
Czystą dupę ma. Ja się nie pierdolę, kurwa mać.
Czyściutką dupę ma. O kurwa, tu jest ten. Mały.
Leszek, jak nie okradałeś z Bystrzaka? 3 złote, a kaszanka z lodówki, a papierosy, a piwa ile do kurtki schowałeś? Co Lesiu, obyś padoch za swe postępki, obyś skonał dzisiaj, ty jesteś szelma do mnie, wiesz co to jest szelma?
Jaki to obóz, kurwa.